Pierwszy dzień pobytu w Szczytnej, koło Polanicy Zdroju. Godzina coś koło siedemnastej. Prosto. No i takie pierwsze obwąchiwanie się z terenem. W prawo. Ale mnie ręka boli. Ojej. piętnaście stopni Celsjusza. Trasa na dzisiaj piętnaście kilometrów. O, pierwszy kot na trasie naszej. No ale włączyłem nie ze względu na kota, tylko na tą zabudowę dookoła. Mhm. Czekaj, czekaj. Która jest godzina? siedemnasta trzydzieści sześć. O. Podjazd ma sześć i pół procent i rośnie. Cieszę się, że założyłem okulary z żółtymi szkłami, bo przynajmniej ten, przynajmniej ten obraz przede mną nie jest taki smutny. I właśnie pomyślałem sobie, że spróbuję to pokazać do kamery. Tak to wygląda. No, zaczyna się rozpocierać fajny widok. Tylko szkoda, że taka pogoda nie za ciekawa. O, i koniś. O, wyjeżdżamy według znaków. Wyjeżdżamy ze Szczytnej i wjeżdżamy do Polanicy Zdroju.
Ogier. Stacjonujemy w Szczytnej od dwudziestego czwartego do dwudziestego dziewiątego kwietnia i przez ten czas pobytu mamy zamiar zrobić cztery epickie trasy po okolicy. Jedna w Czechach i trzy w Polsce. Ale fajne drzewa po lewej. Taki szpaler. Szpaler. O, ścieżka rowerowa. A to już jest Polanica Zdrój.
Willa Polanica. <clears throat> Uzdrowisko chyba. Tak mi to wygląda na uzdrowisko. Pomnik jamnika. Widziałem. W lewo. Nie wiem, czy to jest rondo, czy nie rondo. Dobra, sfera tak po rondzie. Zaczyna kropić.
Tak, tak, tak. W lewo. W lewo koło Studio Art i pizzeria Limoncello. To fajne. Podoba się dla mnie. Pijalnia wód mineralnych. Dwie rzeczy by mi się tutaj przydały teraz. Odjąć ból ręki i dodać pogody trochę lepszej. Tak dziesięć stopni więcej i mniej chmur. Powiem tak, jestem pozytywnie zaskoczony. Eee, nie znajduję słów zachwytu. Mm. O, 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 w prawo. A już miałem nie nagrywać tej Polanicy, bo właściwie wyjeżdżamy z niej. Ale bardzo mi się podobają te poniemieckie wille, które tam po lewej stronie widać. O, tam.
Zostało sześć kilometrów trzysta metrów do końca trasy. Już wyjeżdżamy z Polanicy i kierujemy się w stronę Szczytnej. Tak się chyba to odmienia. Miejscowość nazywa się Szczytna. O, tu też fajny domek. Domek. <laughs> Hał, y, taki house. Po niemiecki. No nie. A tam na tym zboczu widać taką linię jakby odcinającą się, taką szarą. To jest podsypka kolejowa i tam są tory kolejowe. I widać, że używane. A ponieważ jutro ma... Na jutro jest taka prognoza pogody, że cały dzień będzie lało raczej i nici z roweru, to ja to, robi, to robimy sobie w takim razie wycieczkę kolejową. Tędy. Przygoda z kolejami dolnośląskimi. O, tam ładnie widać. <laughs> Śmieję się <laughs> sam do siebie, bo już ile razy mówiłem, że więcej już nie nakręcam, ale za, ale <laughs> za chwilę chcę włączyć kamerę, żeby jeszcze coś tam zobaczyć ciekawego, pokazać. <laughs> No to nie, no chociaż nie, no jest ciekawe, bo ten most jest ciekawy. Przepust, jak to nazwać? Most. Nie, wiadukt. Nie, most. Rzeka płynie dołem, czyli most. Nie, no i znowu muszę to powiedzieć, że miałem już nie nagrywać, ale ten most mnie urzekł. Nitowany stalowy most kolejowy. No tu po lewej widzę, że jest stacja kolejowa, taka stara, fajna po niemiecka. No to zrobię wyjątek, skręcę mimo takiej złej pogody i nagram. Mam nadzieję, że obiektyw jest w miarę su- suchy, bo przed chwilą go przetarłem. No i możliwe, że z tej stacji jutro będziemy robili objazdówkę kolejową po okolicy Szczytna. No i dobra. Fajna. Podoba mi się.
U, nawet dzwonek przestał dzwonić. Tak się zmoczył. Hmm. A tu był pewnie jakiś urząd kiedyś. Miejski Ośrodek Kultury teraz jest. A kiedyś to nie był. No i z powrotem Szczytna.